Cześć, witam Was w moim pierwszym vlogu. Nie wiem tak naprawdę, co z niego wyjdzie, bo e, robię go po raz <laughs> pierwszy i w ogóle dopiero wstałam, jak widać zresztą. Plan na dzisiaj, dzisiaj jest e, w ogóle piątek, to znaczy, że jest weekend, jest wolny dzień w Bahrajnie. I ja za chwilę będę kręcić filmy na YouTube'a. Mam takie dwa filmy, które chcę nakręcić. A potem e, mam spotkanie na Skype'ie z... mam coaching. E, biorę sesje coachingowe, ale myślę, że o tym nakręcę film. O tym właśnie, o moich sesjach coachingowych, jak to jest z coachingiem na Skype'ie i co mi to dało, jak to wyglądało. E, e, no dobra, to w dalszej części dnia zobaczymy, co się będzie działo. Właśnie jestem po coachingu. Jak zwykle dużo ciekawych rzeczy, mam dużo energii do działania, dużo zadań domowych. Także działam. Chwilkę jeszcze, a potem wychodzimy wieczorem. Właśnie jedziemy z mężem na iftar. Jest już prawie osiemnasta, więc wychodzimy, żeby zdążyć na osiemnastą trzydzieści. Już zaczynają się być, zaczynają być pustki na ulicach, nikogo nie ma. Jest strasznie gorąco, o jakieś czterdzieści stopni. Pokażę Wam tak trochę z ukrycia, bo zaparkowaliśmy pod apteką, żeby coś kupić, a tutaj podczas ramadanu e, siedzi taka kobieta, czasem jest więcej i e, przyrządzają różne rzeczy, takie typowe ramadanowe przekąski, ramadanowe słodycze. Natomiast one tu potrafią siedzieć przez pół dnia i pościć i w ogóle na wielkim słońcu jeszcze zakryte. No jest masakra, nie wiem, jak one wytrzymują. Tutaj widzicie dekoracje ramadanowe. Niestety nie mam innej możliwości, jak tylko pokazać Wam to z samochodu, ale mam nadzieję, że troszeczkę zobaczycie. Widzicie, że wszystko jest ładnie oświetlone i pokryte światełkami. Jest osiemnasta zero siedem dokładnie, jeszcze ponad dwadzieścia minut zostało do, do iftaru, do przerwania postu. E, widać, że jest bardzo dużo już samochodów i tak się śmiejemy, że jest niebezpiecznie na drogach, znaczy to nie jest śmieszne, bo post się kończy i ludzie są po prostu głodni i każdy chce jak najszybciej dotrzeć do domu i zjeść. I naprawdę wtedy trzeba uważać, bo różne rzeczy się dzieją. Jesteśmy w hotelu Ramada, w którym, jak to w wielu hotelach, jest właśnie kolacja ramadanowa iftar.
Iftar to jak taki typowy bufet, ale bardzo mi się podoba wystrój tej restauracji. Jest taki arabski, marokański. Bardzo fajny. Jesteśmy już w domu, ja już właściwie w łóżku, więc niewiele będziecie widzieć. Kolacja była pyszna. Zjedliśmy <laughs> jak zwykle dużo, no ale to właśnie mają to do siebie bufety. Ale starałam się zjeść jak najwięcej warzyw, właściwie same warzywa, więc bardzo dużo zjadłam. No i to na dzisiaj tyle. W zasadzie no niewiele Wam pokazałam, ale właśnie dlatego postanowiłam skleić dwa dni w jeden, ponieważ w Ramadanie naprawdę się wiele nie dzieje. Więc zapraszam na jutro. Dzień dobry, właśnie wstałam. Jest ramadan, więc wstaję raczej późno. Chodzę spać późno i jestem niewyspana. Teraz jest około godziny dziesiątej. Idę na śniadanie. Najpierw woda z cytryną, śniadanie, kawa oczywiście, a potem zobaczymy. Skoro to ma być mój typowy dzień, to proszę bardzo, właśnie dostałam pranie, więc muszę je po... I tutaj koszulka z Reserved, co prawda jest strasznie zmięta, nie wiem, co się z nią stało i potrzebuję prasowania, ale bardzo mi się podoba i to jest właśnie napisane Let's be beautiful i bardzo mi się podoba napis na tej koszulce i dlatego ją kupiłam. Do something today that your future self will thank you for. Czyli um, zrób dzisiaj coś, um, za co twoje przyszłe ja ci podziękuję. Coś takiego. No, tak jak mówię, jest strasznie zmięta, ale ogólnie fajna. Jesteśmy właśnie w centrum handlowym. Przyszliśmy specjalnie trochę wcześniej, bo chciałam wam pokazać, jak wygląda centrum handlowe tuż przed e, godziną jedzenia, czyli jest prawie puste. W ogóle jest bardzo cicho. E, nie, nie gra muzyka w Ramadanie w centrach handlowych. Widać tu wszędzie te dekoracje, księżyce, gwiazdy. Tutaj też jest taki, nie wiem jak to nazwać, powinien być namiot, no ale nie jest to namiot. Tutaj taki ogródek może specjalnie na Ramadan. Są siedzenia, pewnie będzie też, będą też pewnie daktyle, jakaś kawa arabska lub herbata. O, nawet tutaj jest przygotowane już, przygotowane um, jest stół i właśnie tutaj naczynia też do, do tego. Tutaj właśnie widzicie Ramadan Karim, wszędzie jest napisane.
I my jeszcze czekamy z pół godziny, bo będziemy tu jeść lunch. W ogóle większość sklepów jest zamkniętych, jak widać tutaj. Dopiero pewnie po jedzeniu się będą otwierać. Przyszłam tutaj do food courtu, żeby wam pokazać. Tutaj już e, te wszystkie restauracje i e, te głównie fast foody przygotowują się do otwarcia, bo jeszcze tam pół godziny zostało. Ale tutaj widać, że nikt nie je, w ogóle mało kto tutaj siedzi. Przy okazji, jak już jestem w centrum handlowym, to chciałabym wam pokazać taki urydę, urywek tutejszej mody. Bardzo często mnie zaskakują właśnie witryny sklepowe. Właśnie <laughs> tutaj takie dziwne rzeczy. Nie wiem, to chyba jakaś letnia kolekcja. I tutaj jeszcze macie ciekawostki takie z takimi śmiesznymi nakry-, nakryciami głowy i jeszcze dla dzieci. Bardzo ładna dekoracja w środku centrum handlowego. Napis Ramadan Karim, światełka. Bardzo ładnie to wygląda. Jednak nastąpiła mała zmiana planów. Nie będziemy tutaj jeść, ponieważ przypomniało nam się o takim pewnym sklepie, którego dostawa jest dzisiaj. Taki outlet, coś takiego. Więc postanowiliśmy tam jeść i pewnie zjemy jakieś tajskie jedzenie, bo akurat będziemy blisko. A w sumie tajskie jedzenie zawsze dobre. Zakupy już zrobione, teraz jesteśmy w tajskiej restauracji. Tutaj o, wam pokażę. Jesteśmy w takim um, jakby osobnym, znaczy to nie jest osobne pomieszczenie, ale to jest, um, zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy zobaczycie, bo jest tutaj dość ciemno, ale tutaj są takie zasłonki z każdej strony. I więc jest to tak oddzielone od reszty. Tutaj macie takie ładne dekoracje tajskie. Pierwsza przyszła do nas zupa tom yum, czyli jedna z moich ulubionych w ogóle zup na świecie, a już na pewno ulubiona tajska zupa. E, spróbuję wam pokazać. No to jest zupa w ogóle bardzo ostra, z owocami morza, jest dużo krewetek, um, jest trawa cytrynowa, są pieczarki, są pomidory, e, na pewno jakieś ośmiorniczki się tutaj znajdą, krab. Bierzemy się za jedzenie. Oczywiście jak zwykle trochę za dużo zamówiliśmy. Tutaj jest pad thai z, z krewetkami, czyli e, nudle. Tutaj jest też jajko, są orzechy, jest taki szczypiorek czy cebulka, są kiełki, cytryna, żeby polać. A tutaj mamy moją ulubioną sałatkę, sałatkę z papai. Yy, I tutaj są pomidorki, jest fasola, też są orzechy, e, marchewka. Tu jeszcze taki dodatek warzywny. No i jeszcze nie zjedliśmy zupy. Ale w ogóle jeszcze wam powiem, co znalazłam w zupie. Muszelki takie.
O, jestem pełna. Oczywiście jak zwykle e, zamówiliśmy więcej niż jesteśmy w stanie zjeść. E, jak widać tutaj sałatka z papai została, więc pewnie weźmiemy ją na wynos, bo szkoda. Nawet jej nie dotknęliśmy. Chyba mnie za bardzo nie widzicie, jesteśmy już w samochodzie. Zjedliśmy wielką kolację, wzięliśmy sałatkę na wynos. Teraz jedziemy do naszej firmy, do, do pracy w końcu. Jedziemy do pracy. Musimy zobaczyć, co tam się dzieje dzisiaj w firmie. Potem pewnie wybierzemy się do kina. A teraz jeszcze Wam pokażę. Chciałabym Wam pokazać trochę, jak wygląda Bahrajn w nocy. Natomiast jest bardzo ciemno. Nie wydaje mi się, żebyście coś zobaczyli. Ale może. Tutaj jest um, takie słynne dwie wieże, ale to Wam kiedyś pokażę w dzień. Właśnie wyszliśmy z kina. Byliśmy na takim filmie o tancerzach hip-hopowych, ale nie pamiętam tytułu. <laughs> Napiszę Wam gdzieś tutaj tytuł. Całkiem fajny. Byliśmy sami w kinie, tylko my dwoje. To znaczy na tym filmie akurat. Strasznie zmarzłam w ogóle w kinach tutaj, znaczy w Polsce też, ale w ogóle w kinach, w kinach jest zawsze zimno. A tutaj jest taka ciekawostka, tylko nie wiem, czy dobrze zobaczycie. Spróbuję przybliżyć. Tu jest reklama takiego mm, biura projektów i jest napisane, że zaprojektowali, bo tutaj właśnie Michael Jackson miał swoją działkę i właśnie ta firma zaprojektowała jego dom, ale tak jak tutaj jest napisane, że umarł zanim zdążyli go wybudować. Także e, za każdym razem jak tu jestem, to właśnie patrzę sobie na tą reklamę, wspominam Michaela Jacksona. A tu jeszcze wam pokażę taki namiot, bardzo dużo jest takich namiotów w Ramadanie i tutaj jest napis Ramadan Karim i właśnie te lampiony sławne. I tutaj często w, w, w czasie pierwszego posiłku są rozdawane daktyle, herbata, kawa arabska i tak dalej.
To już wszystko w dzisiejszym vlogu. Już zmyłam makijaż, szykuję się do spania. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, mimo że to mój pierwszy i na pewno jest mocno niedopracowany jeszcze niestety, ale powoli myślę, że dojdę, e, może nie do perfekcji, ale na pewno będzie on, będą te vlogi coraz lepsze. E, Dajcie znać, czy w ogóle vlog Wam się podobał, czy chcecie oglądać takie vlogi. E, I dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!